Siema, w dzisiejszym filmie zajmiemy się laptopem, którego dostałem za darmo. Jest to laptop Asus. Dostałem go za darmo od mojego kolegi, który po prostu stwierdził, że jest mu on niepotrzebny, bo jest to przestarzały laptop i chciał go wyrzucić. Na szczęście przed tym napisał do mnie i do tego nie doszło, dlatego że ten laptop trafił do mnie, więc bardzo za niego dziękuję i dzisiaj się nim zajmiemy. Ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, mam bardzo ważną informację, ze względu na to, że na 1000 subskrypcji chciałbym zorganizować konkurs i będzie to polegać na tym, że powstanie oddzielny film, jeśli już osiągnę te 1000 subskrypcji i wtedy będzie po prostu tam wszystko wyjaśnione, te działanie tego konkursu. A mniej więcej będzie to polegało na tym, że będzie można wygrać któryś z komputerów, który był na moim odcinku, ponieważ niektóre te komputery dalej posiadam i ten komputer będzie posiadany, będą wypisane jego parametry i będzie można go wygrać. Oczywiście to nie będzie nic specjalnego. I jeśli ktoś by to chciał wygrać, to po prostu musimy jak najszybciej osiągnąć cel 1000 subskrybentów na kanale i wtedy pojawi się ten konkurs i będzie można wygrać któryś z pecetów. Każdy będzie oznakowany, ale jeszcze przed tym wylosujemy który, bądź wybiorę po prostu, który bym chciał oddać. I oczywiście komputer będzie bez dysku, to od razu Wam mówię. No więc to tyle z informacji i przejdźmy do tego laptopika. Laptop ten prezentuje się w dość trochę taki starodawny, jeszcze tutaj w dość starodawnym stylu. Ale omówimy sobie najpierw wszystkie porty, jakie tutaj mamy. Tutaj oczywiście mamy jakieś karty. Tutaj w ogóle jest takie też śmieszne, stare jeszcze, takie duże karty. Nawet Wam to pokażę. Tutaj mamy port 1394, tutaj mamy oczywiście audio. Tutaj mamy do starego TV, do starego telewizora prawdopodobnie, z tego co przeczytałem po obrazku. Tutaj mamy dwa porty LAN do internetu. 4 USB, akurat to jest bardzo fajne, nie, fajnie, że są 4 USB, tutaj niestety jest rozwalone to wszystko. Mam nadzieję, że on w ogóle działa. Z tego co wiem, prawdopodobnie się uruchamia, ale też się okaże. Tutaj mamy port LPT, tutaj oczywiście VGA, tutaj zasilanie. No a tutaj już tylko stacja i... znaczy stacja, no napęd jest. Napęd na płyty i to tyle. W środku laptop prezentuje się, no teraz wam pokażę, on to ogólnie ma też takie fajne zapinki, niestety ta jedna tutaj nie działa. Jest urwana w połowie, a druga działa, więc ją też otworzymy. Laptop <laughs> prezentuje się w taki oto sposób. No jest on troszeczkę poniszczony, no nie ukrywam tego. No ale to oczywiście tutaj nie gra żadnej roli. Brakuje nam tutaj raz, dwa, dwóch przycisków. Touchpad, nie wiem czy się działa, w ogóle nawet nie znam parametrów tego laptopa. To wszystko się dopiero okaże. Tutaj mamy widać, że było lepione taśmą. Szczerze, już nawet czarną taśmą tutaj przejechać taką izolacją będzie to ładniej wyglądało niż tak jak jest teraz.
Ale my nie będziemy się zajmować wizualnie <laughs> tym laptopem, tylko po prostu potestujemy go i pobawimy się nim. Bo o to tutaj chodzi i mam nadzieję, że uda mi się jakieś gierki poinstalować. Prawdopodobnie to jest XPEC i chodzi bardzo szybko, więc to też zaraz zobaczymy i sprawdzimy. Ale najpierw wejdziemy do BIOSu. Dobra, bateria już też <laughs> wiem, że jest tripem, dlatego tutaj biorę zasilacz. Zasilacz Toshiba, no ale pasuje, więc już podłączam wszystko i zobaczymy, czy to zagra w ogóle. Dobra, laptop został podłączony, od razu się uruchomił, jeszcze nic nie zdążyłem zrobić, lampki się świecą. BIOS się też tutaj również nam uruchomił. No jest trochę słabo widoczne wszystko, w ogóle strasznie brudny, poczekajcie, ja to przetrę czymś. Dobra, no ten ekran jest taki troszeczkę słabo widoczny, jakby przeżółknięty, coś takiego. Widzimy tutaj, że mamy 2048 mega pamięci RAM, czyli 2 giga. Nawet spoko, szczerze wam powiem. Dysk jest na pewno, już nawet widać tutaj wszystkie jego parametry.
Będzie grubo.
No i piękny Windows XP, którego już w sumie dawno nie widziałem. Dobra, tak jak widać, laptop nam się tutaj uruchomił i niby wszystko jest ok. Windows też się załadował i powiem wam, że nawet szybko to wszystko chodzi. Jak na swoje lata, to tutaj kolega miał rację, naprawdę wszystko śmiga na tym XP-ku, więc ja jestem pod wrażeniem, bo zawsze XP-ki były zamulone, zawirusowane z tego co pamiętam, a tutaj proszę, ładny okaz się zachował. Parametry, tak jak mówiłem, jest to Intel Pentium M, procesor 1,60 Hz, 2 GB pamięci RAM. No i sprawdźmy jeszcze pojemność dysków, bo to też jestem w sumie ciekawy. Dobra, jeden z tych dysków ma tutaj 31,6 GB wolnej pamięci, drugi ma 27,3, a trzeci ma 15. No to dużo tej pamięci ten laptopik nie ma. No ale wiecie, zawsze coś. Spróbujemy go podłączyć jeszcze do internetu, chociaż XPK internet w 2021 to może być coś złego, ale sprawdzimy to. A tutaj spróbujmy, nie, nic nie działa. No, czyli jednak Windows XP tak średnio się nadaje. Do przeglądania moich filmów nie polecam.
Powiem wam też, że ten laptop
A wejdźmy laptop jak na swoje lata naprawdę cicho chodzi. Pomimo tego stanu wizualnego on jest naprawdę w dobrej kondycji. Dysk dobrze, świetnie sobie jak na razie radzi w takich podstawowych czynnościach, nic się tutaj nie muli. Bardzo jest cichy też jak na swoje lata, bo pewnie jakbyśmy go wyczyścili, to też by był dużo cichszy, bo zapewne tam raczej nie był czyszczony.
Ale naprawdę to dobrze się spisuje. Chciałem przerzucać te pliki powoli, ale no myślałem, że to jednak zejdzie 5 minut. No, ale jednak chyba spróbuję uruchomić to z pendrive'a. Dobra, a więc próbujemy GTA. Aha, dobra. Już pierwsze problemy. Dobra, pierwszym programem, który jest bardziej nowoczesny, to jest program z Petsy. Udało mi się go uruchomić, właśnie 32-bitowy, no to wiadomo, dodatek Service Pack 3. Dobra, tutaj zobaczcie, trochę jest utrudnione to, bo ten przycisk jest wciśnięty. Tutaj ten tylko działa, ale ledwo odbija, a tu w ogóle nie ma i mam trochę utrudnioną tą grę. No dobra, grać się da. Nie jest źle. Nic się tu nie przycina, no ale raczej to jest gierka już dosyć stara. No kurde, frajerze, chodź tu. No. Dosyć stara ta gierka, więc no nie ma co za bardzo od niej oczekiwać. I od tego komputera dalej. Kurde, jak to się ciężko wciskuje. To jest praktycznie niemożliwością, żeby tu grać tak. Gra się dobrze, tak jak powiedziałem. Ale no nie na tych klawiszach. Powiem wam, że te stare napędy naprawdę pięknie chodzą, już dawno tego dźwięku nie słyszałem. To jest po prostu muzyka dla uszu. Kurde, no to trochę sobie poczekamy. Powiem, że ten laptop to jest naprawdę fajna taka zabawka, bo jest naprawdę dość stary. No i niestety Flatout również tutaj nie działa. Podejrzewam, że tutaj działają tylko takie starodawne gry właśnie jak Doom 2, Mario Bros. No ale spróbuję jeszcze zainstalować cokolwiek z tego. To ma najmniejsze wymagania, zaraz tutaj przeczytam po prostu. No i zaraz zobaczymy, czy to w ogóle odpali. Powinien jakąś gierkę odpalić, jakąkolwiek. No, dał radę jak na razie Dooma 2, więc i tak należy mu się szacuneczek. Ale no, fajnie było, jakby ta gierka też odpaliła, ale jeszcze po tej gierce spróbuję odpalić inną grę. Mam pomysł, ale nie wiem, czy po prostu płyta nie będzie zbyt porysowana. No, a więc, tak jak widać, nawet to nie działa. Ale spróbuję jeszcze zaktualizować DirectXa 9 tutaj wgrać. Zobaczymy, jeśli może wtedy się uda. Dobra, do kolejnej gry potrzebujemy takich ustawień. Mam nadzieję, że wszystko tutaj się powiedzie. Chociaż wątpię, ale zobaczymy. Gdy pobierasz jakąś grę i ci się już naprawdę nudzi na nagrywkach. No więc witam was w dzisiejszym gameplayu. Dzisiaj sobie pojeździmy trochę w Eurotrucku.
Właśnie wyjeżdżam z nowym zleceniem, zbieramy sobie na jakąś ciężarówkę. Po lewo tutaj jakoś bardzo harczy laptop, ale proszę nie zwracać na niego uwagi. Klikniemy tutaj ignoruj, ze względu na to, że no klikam to już 40 raz i chyba zaraz wyłączę pobieranie tej gry i włączę inną. Bo po prostu mam już jej dosyć, no ale na razie sobie pograjmy tutaj. Jak widać mamy limit FPS na 60 ustawiony, wszystko jest na najwyższych ustawieniach. Cały czas 60 jest utrzymywane, nie ma żadnych spadków. Także wszystko jest bardzo dobrze. Ja sobie tutaj ładnie będę jechał. Ej, szczerze, a tak serio, jakbyście chcieli taką serię, na przykład z Eurotrucka czy coś, no to możecie dać znać w komentarzu. Bardzo chętnie bym coś takiego nagrywał, bo lubię tą gierkę. Albo z The Foresta, o. No wiecie, jak coś, to piszcie komentarze. Chętnie coś takiego się pojawi. No, a teraz sobie skręcimy w lewo, bo nasza gra... O kurde, przeskoczyło na laptopie jedną kreskę, widzę. No, jest PogJump, widzowie. Może się to kiedyś zainstaluje. Ale w międzyczasie jedziemy dalej. Z Katowice będziemy jechać. Co ten laptop tak dziwnie jakoś tam strzela się, bo co on tam robi. O, znowu ignoruj, cyk, pyk. Kurde, zjechałem na lewy pas. To jest dopiero gameplay. No. No to widzimy się za chwilę, jak to się kiedyś zainstaluje. No, a więc chwila minęła i witam Was ponownie na gameplayu Krystiana PC. Lecimy sobie dalej, już mamy, zostało nam tylko 237 km. Jak widać tutaj niestety nic się jeszcze nie ruszyło. My jedziemy dalej. Niestety. Nie, szczerze naprawdę powiem Wam, że te filmy czasami potrafią trwać bardzo długo. Nawet takie głupie instalowanie jednej gry. Słuchajcie widzowie, mi zostało tylko 25 km, a tutaj wyskoczy mi właśnie błąd, że nie możemy tego uruchomić, ale spróbujemy jeszcze. I cyk. Dobra, wszystkie gry poinstalowane, wszystko jest niby dobrze już. DirectX zaktualizowany do DirectXa 9.0c. I zaraz wszystko się okaże, czy w ogóle coś wystartuje. Oczywiście Flatout. Standardowo nic się nie dzieje. I Iceland 2, demo wersja. O, jak fajnie. DirectX 3D. Dobra, nieważne. Duszek demo. Swoją drogą w Duszka demo w dzieciństwie bardzo dużo grałem. Ciekawe, czy się uruchomi. To była ogólnie fajna gierka.
Jak na razie nic. Spróbujmy Szalony Królik Demo. Może chociaż to. O, jak fajnie. Coś tutaj, a nie, jeszcze nic. Spróbujmy jeszcze Aquafish 2 Demo. O, jak fajnie. Coś tutaj też. Z 2005 roku gierka również nie działa. Wiecie co? To jest jedyna gra, w którą możemy pograć na tym laptopie. Przy obecnych ustawieniach i takich rzeczach to będzie, już wam pokazuję. To będzie najlepsza gra, Saper. Pozdrawiam oczywiście Sapera Elektrozłomiarza. No więc możemy jedynie pograć, nie umiem w to grać. Nie nauczyłem się. Po prostu możemy sobie tak o. Tak z dupy po prostu klikać i dopóki przeżyjemy, to przeżyjemy. No niestety, ale długo to nie trwa zawsze. Dobra. Coś tam poklikamy, zobaczymy. O kurde. O. Dużo tych klocków już nie zostało. Boję się, ale kliknę. O. Ej, beka by była, jakbym to wygrał. Kurde! 3 klocki jeszcze były. Ostatni raz, bo mnie wciągnęło. O, cyk, cyk, cyk. Tu jeszcze nie będzie. No i kurde, 4, 5. 5 klocków. No ostatni raz, dobra, teraz już naprawdę ostatni raz. No i dobra, przegraliśmy. Jeszcze możemy pograć na tym super laptopie. W programy, tutaj oczywiście gry. Nawet możemy zagrać w pasjansa, w kierki. Kurde, pasjans pająk, paintball. Ja pierdzielę, proszę państwa, jakie to są fascynujące gry. Szczerze, nigdy nie umiałem w to grać, nie wiem, co tutaj się robi. Nie mam pojęcia. Ale to działa, zobaczcie, to są dopiero gry, a nie tam jakieś... Co to są za gry? To nawet, to nie powinno się zaliczać do gier. Gry to są dopiero te pasjans, to jest pasjans, to są gry w karty, to są prawdziwe gry, w które powinno się grać. Nie no dobra, tak serio to ten laptop jest tylko do biura, nie nadaje się totalnie do gier, chociażby w aktualnym stanie. Może do niego jeszcze wrócimy, jeśli byście chcieli, tylko nie mam pomysłu, co z nim zrobić. Możecie mi napisać w komentarzu, dać jakiś fajny pomysł.
No, więc jeśli wam się podobało, to możecie zostawić łapeczkę w górę, wbić na Instagrama, linki w opisie, wbić na Facebooka, na stronkę. Oczywiście też jeśli chcielibyście wysłać mi jakąś paczuszkę czy coś takiego, to zapraszam na stronkę Krystian-PC, czy tam Instagrama, maila, gdziekolwiek chcecie, to piszcie. Po jakimś czasie zawsze odczytam i tam możecie mi wysłać paczkę. Oczywiście paczka będzie otwierana na filmie. No, za wszystko dziękuję, za poprzednie donaty z poprzedniego live'a również dziękuję, za subskrypcję też dziękuję i zapraszam do subskrybowania, jeśli jesteś tu nowy. Pisz komentarz, jeśli chcesz. No, więc cześć, do kolejnego odcinka, siemka.